Witajcie goście i widzowie mili, coście się tutaj dzisiaj zgromadzili. Chciałabym, aby to spotkanie w pamięci wam zostało, by dawne obyczaje wskrzesić w was umiało.
Jest taki dzień w roku, w którym odkrywam, że przyszła wiosna. Nie potrafię określić, jak to się dzieje. Może to specyficzny bukiet zapachów, którego brakowało zimą. Może cieplejszy wiatr, może dotyk promyczka słońca. Są takie święta raz w roku, co budzą życie, budzą czas. Wszystko rozkwita w słońca blasku i wielka miłość rośnie w nas. Miłość do ludzi, do przyrody, w zielony każdy z wiosną gra, a w naszych sercach radość trwa.
Pracowite słonko z samego rana odmroziła strumyk stopie bałwana. Na przydrożnej wierzbie gałązki zieleni. Już nadeszła wiosna, wnet się wiele zmieni. Dziś na naszym koncie schowane są sanki. Nadchodzi Wielkanoc, robię pisanki. Gdy wszystkie pisanki już będą zrobione, wiklinowy koszyk uoświęcone. Pośrodku koszyka cukrowy baranek. Wszyscy się ucieszą w świąteczny poranek.
Wielkanoc, w pierwszych wiekach zwana Paschą, jest największym, najstarszym, bo najwcześniej ustanowionym i najuroczyściej obchodzonym świętem wszystkich chrześcijan, odprawianym na pamiątkę męki i śmierci, przede wszystkim chwalebnego zmartwychwstania Chrystusa. Wielkanoc obchodzona jest w porze wyraźnych już oznak wiosny. Jest zarazem wielkim świętem wiosennym. Jest triumfalnym świętem nieustannie odradzającego się życia.
Święta Wielkanocne mają bogatą tradycję, są niezwykle barwne, towarzyszy im wiele obrzędów. Po Wielkim Poście, kiedyś bardzo ściśle przestrzeganym, ludzie z niecierpliwością czekali na odmianę. O wielu wielkanocnych obyczajach pamiętamy także dziś, to dzięki nim świąteczne dni są bardziej radosne. Oto niektóre z nich.
Święconka, czyli zwyczaj święcenia pokarmów. Wielka Sobota jest dniem radosnego oczekiwania. Koniecznie tego dnia należy poświęcić koszyczek z jedzeniem. Nie może w nim zabraknąć baranka, symbolu Chrystusa Zmartwychwstałego, mięsa i wędlin, na znak, że kończy się post. Święcimy też chrzan na znak goryczy męki pańskiej, masło oznakę dobrobytu, sól dającą smak i konserwującą potrawy, kawałek chleba jako znak codziennego pokarmu i jajka, symbol narodzenia i nowego życia.
Wielkanocne obyczaje wszyscy dobrze znamy. Pamiętamy o nich, gdy się przy stole zbieramy. Piękna i rodzinna jest polska Wielkanoc, a każdy obyczaj ma swą magiczną moc. Siada mama przy stole, a przy mamie tata i my. Wiosna na nas za firanek zerka, a pstrokate pisanki chcą tańczyć oberka. Wpuśćmy wiosnę, niech słońcem zabłyśnie nad stołem. Wielkanocne świętowanie jak wiosna wesołe.
Wielka Niedziela, dzień radości. Obchody religijne Wielkanocy, czyli Niedzieli Zmartwychwstania, rozpoczyna odbywającą się procesją i mszą, zwaną Rezurekcją, w której niesie się figurę zmartwychwstałego Chrystusa. Wtedy to biją dzwony i słychać radosne Alleluja.
Po rezurekcji zasiadamy do świątecznego śniadania. Najpierw dzielimy się jajkiem i składamy sobie życzenia. Przypomina to obrzęd dzielenia się opłatkiem w Wigilię Bożego Narodzenia. I jest tak samo wyrazem wzajemnej życzliwości, miłości i przyjaźni. Dopiero potem rozpoczyna się świąteczne śniadanie, trwające zwykle wiele godzin. Pierwszy dzień świąt, Niedzielę Wielkanocną, spędza się głównie w gronie rodzinnym, przy zastawionym stole, aby razem z bliskimi cieszyć się wielkim świętem.
A w poniedziałkowy ranek woda źródlana niechaj tryska od rana. Lany poniedziałek, śmigus dyngus, święto lejka to zabawa, którą wszyscy doskonale znamy. Oblewać można było wszystkich i wszędzie. Oblane tego dnia panny miały większe szanse na zamążpójście, lecz jeśli któraś się obraziła, szybko męża nie znalazła. Obecnie oblewamy się wodą lub perfumami. Należy pamiętać, aby chociaż symbolicznie tego dnia sprawić mokrą niespodziankę swoim znajomym lub rodzinie. Warto pamiętać, aby nie wyrządzić nikomu krzywdy oraz żeby nie oblewać ludzi starszych.
Do zwyczajów świątecznych należą również przekazywanie i składanie sobie życzeń. I my również chcielibyśmy z tej okazji złożyć życzenia. Posłuchajcie.
Niech te święta Wielkiej Nocy będą pełne boskiej mocy, żeby zdrówko dopisało i jajeczko smakowało.
Oby zdrowie dopisało i jajeczko smakowało, by śnieżka nie tuczyła, atmosferka była miła, a zajączek uśmiechnięty przyniósł wreszcie te prezenty.
Alleluja, biją dzwony, alleluja, echo głosi. Chrystus bowiem zmartwychwstały w serca nasze pokój wnosi. Malutki baranek ma złote różki, pilnuje pisanek na trawce rzeżuszki. Gdy minie patrzy, chorągiewką buja i beczy cichutko wesołego alleluja.
Wesołego Alleluja! Są takie święta raz do roku, co budzą życie, budzą czas. Wszystko rozkwita w słońca blasku i wielka miłość rośnie w nas. Miłość do ludzi, do przyrody, w zielone każdy z wiosną gra. Już zima poszła spać za morza, a w naszych sercach radość trwa. Kolorowe pisanki przez dzieci malowane, pierwsze bazie pierwiosnki, kwiatki wiosna nam śle. Małe z cukru baranki, jak zaczarowane, małe żółte kurczątka, zniknął cały już śnieg. W piecu rosną sękacze, baby Wielkanocne i mazurek lśni lukrem, spójrzcie, tam pierwszy liść. Według starej recepty babcia barszcz ugotuje, przyjdzie cała rodzina na te święta już dziś.